Czy kiedykolwiek czułeś, że toniesz w bólu, w samotności, w ciszy nocy? Ta modlitwa jest dla ciebie. Nie jesteś sam. Bóg cię słyszy. I On przyjdzie. Ojcze Niebieski, przychodzę do Ciebie dzisiaj wieczorem ze złamanym sercem i duszą pełną ciężaru. Wiem, że słyszysz moje ciche wołanie, nawet wtedy, gdy moje usta nie wypowiadają słów. Panie, błagam Cię, ratuj mnie. W chwilach, gdy wszystko wydaje się bez sensu, Ty jesteś moim światłem. W ciemności nocy, Ty jesteś moją ochroną. Proszę Cię, wypełnij ten pokój swoją obecnością, otul mnie jak dziecko, które potrzebuje ramion Ojca. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, nie zostawiaj jej tylko dla siebie. Udostępnij ją komuś, kto dziś wieczorem też potrzebuje Bożego pocieszenia. Zasubskrybuj nasz kanał, aby codziennie otrzymywać nowe modlitwy i słowa nadziei. Niech Bóg zawsze będzie blisko Ciebie, każdej nocy i każdego poranka. Dobranoc i niech Boży pokój czuwa nad Tobą. Symbol sierpa księżyca krzyż. Wybacz moje wątpliwości, moje lęki, moje odejścia. Wiem, że czasami wątpię, ale Ty nigdy mnie nie zostawiłeś. Twoja miłość jest silniejsza niż moje zmartwienia, Twoja łaska większa niż mój wstyd. Panie, wyrwij mnie z tego miejsca bólu. Przyjdź ze swoim pokojem i uzdrowieniem. Dotknij każdej rany, która jeszcze krwawi. Zamień moje łzy w świadectwo Twojej mocy. Daj mi nadzieję na jutro. Niech każda noc przynosi uzdrowienie. Niech mój sen będzie święty i spokojny. Chroń mój umysł przed lękiem, a serce przed rozpaczą. Pomóż mi zaufać Ci całym sercem, nawet wtedy, gdy nie rozumiem. Dziś nie polegam na swojej sile, lecz na Twojej. W Tobie jest moje schronienie. W Tobie odnajduję sens. W Tobie, Panie, jestem bezpieczny. Dziękuję Ci za to, że mnie słyszysz. Dziękuję Ci za to, że już działasz. I dziękuję, że nigdy nie jestem sam. W imię Jezusa. Amen.